Właśnie dołączył do nas Jacek Stążka, który opowie kilka ciekawych rzeczy o tym, co się znajduje pod górą Ślęża.
Dzień dobry Państwu. To znaczy się, moja wiedza jest przemalutka, ale coś niecoś wiem na ten temat, bo rozmawiałem z Andrzejem Wójcikiewiczem, który między innymi był ze stowarzyszenia chyba Ozyrys, bo
Jacek, możesz trochę głośniej mówić, bo tamte.
<clears throat> próbowali ratować ziemię przed 2012 rokiem i chcieli tam ożywić, złożyć do sarkofagu jakieś tam te zwłoki tego Napoleona, faraona, nie? No i duch mówił przez Lucynę Łobos, która była w hipnozie. Wchodził w nią po prostu duch, mówił innym głosem całkiem, przedstawił się najpierw jako księżniczka, kiedy budowali te piramidy, prawda? I później wszedł w nią duch tej góry Ślęża. I mówił, opowiadał o tym pewne takie niestworzone. A dlaczego na Ślęży zaczęli kopać? Bo Lucyna Łobos powiedziała, bo nie wiedzieli skąd wziąć pieniądze na wykopaliska. A Lucyna Łobos powiedziała, że tam w górze Ślęża są ukryte artefakty. No bo wiadomo, to ma...
To ten duch jej przekazał, to duch jest ten.
Tak. Duch Góry Ślęży, że Góra Ślęża w ogóle to jest usypisko.
Mhm. Hałda taka, takie coś, tak?
Tak.
Skamieniała później. Mhm.
Taka wielka piramida niekształtna, nie można powiedzieć, nie?
Mm.
I też w środku są różne lochy, a ta góra była kiedyś skupiskiem band, które miały wspaniały widok na trakt tych kupiecki, Wrocław, Świdnica i tak widzieli tu.
Mhm.
Jak szli woje, to oni uciekali tu, szli woje tu, oni uciekali tu i czuli się bardzo bezpiecznie. Ale między innymi o tych lochach chciałem powiedzieć to, co mi wiadomo od Andrzeja i Lucyny Łobos. No to ona powiedziała, że ten duch powiedział właściwie, że tam są no, precjoza schowane, ukryte skarby. No i ona ręką Lucyny Łobos, ten duch pokaże, gdzie jest to wejście. To był teren kościoła. Jest to teren kościoła. No i zobaczyli ten kościół. Lucyna mówi, że tu w tym miejscu trzeba kopać. Tu jest wejście do lochów. No dobra. Jak to zrobić? No to Andrzej Wójcikiewicz no, chytrze to zrobił, bo Spytał się księdza, czy nie chciałby marmurowej posadzki tutaj w tym kościele. Ładny kościółek, czy nie chciałby marmurowej posadzki. No ale parafia biedna, tu tam raz na 2 lata msza się odbywa, to nie ma pieniędzy i tak dalej. On mówi, nie, no to Polonia się złoży, Polonia ufunduje, nie?
Mhm.
A no to jak Polonia, no ja nie znam takiego księdza, który by nie wziął takiej kasy, prawda? I mówi, tylko tu trzeba by było zobaczyć, jaki grunt jest, nie? Oderwać jednego kafla, abyśmy zobaczyli, jaki jest gruncik, no i byśmy wtedy to zrobili. No to proszę, no to oni zerwali, na półtora sztycha wybrali ziemi, prawda, i już okazał się łuk. W murze, łuk, nie? I ona powiedziała, tu jest wejście. No jak to zobaczyli, nie? Ten ksiądz też gębę rozdziawił, no to mówią, dobra, będą kopać. No i zaczęli kopać, rozkopali większą dziurę, jest wejście zasypane kamieniami, ziemią. No i przerwali pracę do wiosny, bo już późna jesień była. Na wiosnę przychodzą, kurtka wisi, nie ma księdza, o co chodzi. Idą do księdza, a ksiądz mówi coś takiego. Dosłownie nie powiem, ale zacytuję z pamięci.
Mhm.
No wiecie, to jest kościół, kościół należy do Boga i to, co tam jest, to do Boga należy również. No i wtedy profesor od archeologii z Wrocławia, Andrzej, nie pamiętam nazwiska, mówi, to ksiądz uważa, że co, moi ludzie będą za Bóg zapłać pracowali, narażali życie, może nawet i nic za to nie dostaną, rodziny będą głodem przymierać? Mówi, ja się na to nie zgadzam. No i zaczęły się kłótnie i wtedy w hipnozę dali Lucynę Łobos i Lucyna powiedziała, ten duch powiedział przez Lucynę, że no z wami ludźmi to tak jest, nie potraficie się nigdy nawet w najdrobniejszej rzeczy dogadać, nie? Ale ja pokażę Lucynie drugie wejście, troszkę to dłużej potrwa, ale też dojdziecie. No i oni wrócili do księdza i powiedzieli, no to proszę księdza, my to tego, ksiądz dostanie tą posadzkę, my to zasypujemy, wchodzimy od tamtej strony, trochę to dłużej potrwa, ale zdążymy. No i wtedy ksiądz powiedział, no jak, no po co, dlaczego, nie? Przecież tu już jest dziura. No i podpisali trójporozumienie. Uniwersytet Wrocławski i Wójcikiewicz.
W którym to roku było?
To był chyba 2008 rok, jakoś tak, albo 7, nie?
Mhm.
No i później ukazała się, no niesamowita była ta dokumentacja na internecie, no żałuję, że nie skopiowałem z tej strony, bo to zostało ukrócone. Ale jedna ważna rzecz, która nastąpiła później, to oni kiedy łączyli się z tym duchem Ślęży, duchem to tak w cudzysłowie, nie wiem, czy to jest duch Ślęży, czy coś, no w każdym bądź razie, kiedy on to opowiadał różne rzeczy, to powiedział coś bardzo ważnego i to było zamieszczone w internecie, że Góra Ślęża była lądowiskiem statków kosmicznych.
Mhm. No kurde.
I jeden z nich uległ awarii i wtedy już przestały statki lądować, ale ludzie, którzy tam byli wkoło, no to wzięli te szczątki tego statku, do tych lochów wsadzili i one tam są. Ja pokażę ręką Lucyny, w którym miejscu. Wystarczy to odkopać i to będzie więcej warte, aniżeli te wszystkie złota, skarby, które tam są. Nie?
Technologia.
Winama taka była, tak?
Dokładnie, dokładnie. Może, być może, bo tu usłyszałem też, że tam jakiś wielki kwarc. Może ten kwarc był jakimś napędem do tego statku.
Bo ja słyszałem właśnie, ten Dariusz Kwiecień wspominał, że w czasie II wojny światowej do wnętrza Ślęży wchodził Heinrich Himmler, bo tam wiedział, że tam jest jakiś ogromny kryształ,
Aha.
który ma bardzo, bardzo wielką moc. Chciał się tego podłączyć jakoś.
To jakiś generator w takim razie jest.
Tak, korzystać z tej energii kryształu.
Mhm.
A też ruski internet tak śledzę rosyjskojęzyczny internet. Tam jest mowa, że coś takiego jest, coś się nazywa Logos. I to jest ogromny kryształowy komputer. I to się znajduje gdzieś na ziemi, nie wiadomo gdzie. I to jest takie urządzenie, że do tego się może podłączyć człowiek, tylko człowiek się podłączyć urodzony na tej ziemi. I może mieć kontakt z całym wszechświatem, się podłączyć do tego. Logos.
Mhm, mhm.
I jeżeli, jak słyszałem od Darka Kwietnia, że o tym krysztale w Górze Ślęży, że to może nie ten kryształowy superkomputer. Ruscy badacze tym mówią.
Mhm, mhm, mhm. Może tak być. No ja słyszałem tą wersję, to co ten duch mówił poprzez Lucynę Łobuz, że tam został złożony wrak statku kosmicznego.
Mhm.
Prawdopodobnie no, są różne takie mowy, że i Atlantydzi mieli jakieś kryształy, że łodzie fruwały i tak dalej, nie?
No tak mówię, tam było taki łuk, jakieś sklepienie. Mhm. Jakiś taki łuk był pod kościołem. To musiała jakaś budowla być ogromna, zasypana wszystko.
Tak, tak, tak. Ten kościół został zbudowany na ruinach zamku, który tam był.
Tak, tak.
Mhm.
I to było okno tego zamku. Ale kiedy zaczęli kopać coraz głębiej, przeszli przez posadzkę i już georadar pokazywał, że tam są wolne przestrzenie, czyli 7 metrów trzeba było się jeszcze przebić.
Mhm.
To są dane, które wiem od Andrzeja Wójcikiewicza. I 7 metrów trzeba było się przebić i już byliby w tych lochach, już by doszli do tego statku kosmicznego, nie?
Hmm.
Już by mieli to złoto. Ale w związku z tym, prawdopodobnie w związku z tym, że pokazała się ta informacja o tym statku kosmicznym, przychodzą następnej wiosny kopać, kłódka wisi, nie ma wstępu, absolutnie nikt nie ma wstępu.
Typowe.
Dlaczego? Teraz tak, jeżeli to jest prawda o tym, tak, jeżeli to jest prawda o tym statku kosmicznym, to tą całą książkę, Biblię zwaną, można na górną półkę odłożyć.
No to przeczy całej historii ludzkości całej, wiesz, no. Wszystko to jest. Mhm.
Jest to Lafonte albo jakiś inny z bajkami, prawda?
No to też może przyleciał jakiś statek kosmiczny, tam
Nie?
No przecież jest słynny obraz.
kilkaset, wiesz, jakiś reptilian, czy tam jakiś upadłaniowy szefem Jahwe i tutaj zaczęli
No ale...
Tak, tak, ale Księga Ezechiela to masz, wszystkiego nie wyrzucili z Biblii.
ludzkość tutaj. Tak. Mhm.
Księga Ezechiela to jest lądowanie statku kosmicznego
Tak.
Mhm.
opisane. Jak popatrzeć na wieżę,
Księga Henocha jeszcze jest, apokryf Starego Testamentu.
ale jeszcze popatrzeć na wieżę kościołów tych starych, no to są statki kosmiczne.
Też jest.
Nie?
Mhm.
Rakiety, rakiety, nie?
Jest to hołd oddawany, czy skąd przybyliśmy, albo dokąd zmierzamy, no nie wiadomo, nie?
Tak, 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 tak.
W każdym bądź razie zabronione zostało to kopanie. I to, co wiem, bo czasami tam sobie pójdę na tą Ślężę, kijeczki wejdę.
Mhm.
Nikt nic tam nie robi. Ani nie zasypują tej dziury, ani dalej nie drążą tematu. No.
Mhm.
I to jest zastanawiające.
No ciekawo.
Kto i dlaczego trzyma na tym łapę?
No też tam Niemcy byli, też to Darek Kwiecień były przekazy, że jakieś latające spodkiem się pojawiały, gdzieś z góry wylatywały jakieś też.
Czy to jest prawda? Natomiast jedna rzecz jeszcze, którą tu wspomniałeś. Niemcy robili bardzo poważne badania właśnie na Ślęży i wkoło Ślęży.
Mhm.
Mieli tam tunele, bo faktycznie chcieli się tam dostać. Nie wiem, czy do tego statku, czy do tego kryształu. W każdym bądź razie robione były takie badania. I kiedy musieli uciekać, część zawalili, część zaminowali i można tam wejść.
Mhm.
To też Lucyna Łobos mówiła, ten opiekun mówi, że tam nie ważcie się wchodzić, bo to grozi wysadzeniem, nie?
Mhm.
Aha, czyli on czuje, ten duch czuje, gdzie u siebie ma miny podłożone.
Także tak. Ale może pokazać drogę, którą można dostać się.
Niemcy nie wszystko zaminowali, bo nie wiedzieli o wszystkim.
Mhm.
No to zobaczcie, te piramidy w Egipcie badają, są za Napoleona z betonu odlane są, taka jest teoria, a takie rzeczy to nikt o tym nie wie, że jest statek kosmiczny w górze Ślęża, no.
No nie, no bo wchodzili tu, wchodzili tu na przykład, a można tak wejść. No.
A tam jakieś roboty, jakieś tam sarkofagi, coś tam, coś tam wysyłają
No wie,
Jeżeli byśmy to wzięli, przyznali, że to jest bajka ten statek kosmiczny, okej, ale dlaczego nie pozwolicie dalej
tutaj. Mhm, mhm.
Ale te
kopać, żeby
No właśnie, co tam jest,
bajki żyją.
obalić, że to jest
tak, tak, tak.
Te bajki żyją.
bajka?
Weźmy w Rumunii górę
Mhm.
No.
Bucegi przecież, gdzie Amerykanie weszli.
Też podobna rzecz, tak.
To jest podobna historia, nie?
No.
W Afganistanie też są takie rzeczy.
Tak.
Na Syberii też jakiś podobny statek znaleźli, też słyszałem właśnie.
w Gdyni mamy statek kosmiczny w piramidzie przecież, tak?
Podobno tak też.
Podobno Zofia mówi, że w Gdyni jest piramida 12 metrów pod ziemią.
Mhm. Tak. Pod ziemią.
Jakimś georadarem też coś znaleźli, jakąś pustą przestrzeń wielką, jakąś płytę i pod tą płytą właśnie pustkę.
Mhm.
Ona tam uważa, że tam gdzieś na tych Kaszubach też koło niej gdzieś jakieś statki kosmiczne są pochowane, więc tak naprawdę...
Kopiec Kościuszki w Krakowie też, te kopce też ciekawe, co to jest w ogóle. Jakieś piramidy zasypane, wiesz.
Ale wszędzie pod nami coś jest. Są tunele wewnętrzne przestrzenie.
A propos tuneli, przecież są tunele łączące całą Europę za czasów Rzymian pobudowane.
Wszędzie.
Całą Europę od Anglii Przez Hiszpanię, Polskę.
Nawet są międzykontynentalne, do Ameryki pod całym światem.
No dokładnie. Także,
I
A jak metro w Turcji? Przecież Turcy nie odkopali, nie budowali go, odkopali.
w Turcji metro, w Londynie, w Nowym Jorku byli wcześniej, w Moskwie też, wcześniej były tunele zbudowane. Później tylko za Stalina tego metra nie wykopali, to wszystko
Ono było tam wcześniej, nie?
czyli tak samo jak ruskie nie zrobili swojej kolei transsyberyjskiej, tylko ją
było już.
Odrestaurowali.
odkopali.
Tak.
Bo przecież to jest najgłupsza rzecz na świecie zrobić tory szersze niż w całej Europie. Najgłupsza rzecz na świecie.
Mhm, mhm. Bo są właśnie zdjęcia są, że oni odkopują to, że zawalone jest, tak.
I one tam już są, te tory, tylko zakopane, tak. Tak, także no.
Nawet mapy są XVII wieku, że te linie kolejowe są pokazane już były.
Także tu serce boli tylko, że nie pozwolą tam dalej kopnąć, czy...
To w ogóle...
A bo ja bym był ciekaw, czy to jest faktycznie statek kosmiczny tam jest, czy go nie ma.
Coś na pewno jest.
Nie?
Sami nie
I do którego Boga
Skoro Niemcy grzebali,
mogą kopać.
w takim układzie mam się modlić?
Mhm.
Muszą to
Mhm.
Czy do tego, co przyleciał, czy do tego, który to stworzył?
schować.
No i nie wiem.
Mhm.
bezpiecznie do tego to stworzył. <laughs>
Ale jakby nie patrzeć, to i ten, i ten stworzył.
Mhm.
Bo ten stworzył statek kosmiczny, ten
Znaczy ten, co przyleciał, to
Mhm.
przyleciał.
tylko odtworzył.
Mhm.
No tak. No i tu naprawdę, no, jeżeli to będzie ktoś oglądał z ludzi władczych, pozwólcie to kopać dalej.
Mhm.
To jest taka moja prośba.
Ale nam, nie Amerykanom.
<laughs> Właśnie.
Nam, tak, nam.
Ja bardzo dziękuję, żeby Polacy to kopali dalej, a nie Amerykanie, ani nie Kościół katolicki.
Tak.
Mhm.
Dalej niech Uniwersytet Wrocławski się tym zajmie. Niech zarobi pieniędzy na swoje
Oczywiście, że tak.
Mhm.
I oby Ślęży nie zamknęli po tym materiale.
działalności tego. No.
Mhm.
Całej Ślęży nawet? No jest to absolutnie możliwe, nie?
Mhm.
Z tą Łysą Górą też planują coś zrobić już ona...
Mhm. Adolf Kudliński tam te tunele badał, to ten,
Kolejny temat, nie?
Tak, kolejny temat.
krypty.
Mówiliśmy chyba wczoraj, że na tych górach wytryskają różne źródła i oni je czopują teraz.
No to ciekawe.
Że nawet nie będzie wolno nam pić wody z tych miejsc.
No to już zupełnie Palestyna, no.
No ludzie, no.
To Franz z Grześkiem, nie? Z Kwarkiem się tam
Po prostu, no,
No
wdzierali.
źle się
Byli tam
tak,
dzieje. Źle się dzieje w
rok czy 2 lata temu.
też, tak.
państwie polskim, nie?
Jedno, co jest zadowalające na pewno, że coraz więcej ludzi jest tego pokroju, jak Michał, jak Grzesiu, jak
O!
Mhm.
inni, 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 że wychodzą, że mówią, że tworzą coś i chcą dla tego świata dobrze.
Mhm. A ja tylko takie pytanie mam, bo wczoraj taki ciekawy, chodzenie po węglach organizowałeś,
Tak?
O, super było.
było to. Ja zlot swojego kanału robię we wrześniu, będzie 6-8 września,
I gdzie to będzie?
to będzie w Kątach Rybackich, Mierzeja Wiślana.
Mierzeja Wiślana, to jest na drugim końcu
Pomorze, Pomorze.
6-8 września.
Polski.
Da.
Mhm.
Jak Bozia przyjadę.
Tam ośrodek jest, słuchaj, jest 500 noclegowych miejsc, trzydniowe wyżywienie, że będzie od uczestnika 200 zł raptem, więc myślę, że trochę osób by przyjechało. A, wizytówka, okej, dobra.
Daj mi coś.
Jacek Stążka, więc o, będziesz miał czas, to by fajnie było.
Trzydniowa impreza by była.
No.
Takie można właśnie jakieś robić przy ogniskach, jakieś imprezy. Wszyscy będą razem w jednym ośrodku, nie porozjeżdżani po hotelach, wiesz.
Po co ja robię te ognie? Żeby się ludzie przestali bać.
Mhm.
To jest to, żeby się przestali mówić.
Mhm.
Przestali bać mówić, nie? Żeby byli na tyle odważni, żeby powiedzieli prawdę. Nie tak, że jak mamusia z tatusiem mówili, nie mów tylko babci, powiedz coś, już dziecko uczy się kłamać.
Mhm. Mhm.
Tak, to jest kłamstwo.
Nie uczmy kłamstwa dzieci.
Manipulować.
Niech dziecko mówi prawdę, niech ona boli, ale niech to będzie prawda.
Mhm.
I my jesteśmy po to, my ludzie, którzy tu przyjeżdżamy, mówimy prawdę. Nie bójmy się mówić tej prawdy. Idźmy przez te żary, te kłamstwo spalmy tam.
Mhm.
No.
Tak, podziękować.
Bądźmy ludźmi, odrodźmy się z powrotem.
Mhm. Jacku, chciałem ci podziękować. Bardzo ciekawe informacje przekazałeś.
Nie ma sprawy.
Tutaj.
Dziękuję.
Hej.
Sława.
Sława.
Dzięki wielkie.
Sława. Pozdrawiam wszystkich. Czołem Wielkiej Polsce. Siema.